Siema. To jest Haunt, The Real Slender Game. Wziąłem najtrudniejszy poziom. Będziemy się bać. A przynajmniej ja, bo nie grałem w to wcześniej. Specjalnie sobie wziąłem najtrudniejszy poziom, bo stwierdziłem, że jak mam zginąć i się bać, to przynajmniej jakoś <laughs> mocno. Idziemy sobie teraz. Mamy szukać kartek, tak? Jest to gra, o ile pamiętam, stworzona na silniku CryEngine 3. Tak? To jest ta gra? Albo przynajmniej, jeżeli nawet nie, to ładnie to wygląda. O, przeszedłem przez to. Co to jest? Samochód. Dobra. Co to tam jest? Ja, to drzewo. Dobra. Feel somebody should be near. When I got find him and ask for help. Czyli ktoś powinien być blisko, powinniśmy go znaleźć, poprosić o pomoc. Coś czuję, że... O, co to? E? Tak. Wyłączyłem latarkę. Ja pierdzielę. Co tu się dzieje? Jakie wiksy. Idziemy sobie. Chociaż... Dobra, daj F. Boję się. <laughs> Nie, nie widzę, no. Będę miał F w pobliżu, jakbym spotkał tego Slendera. Żeby mnie nie dziabnął. Idę gdzieś w krzaki w ogóle. Co to jest? Co to? Idziemy stąd. <laughs> Idziemy. Dobra, co się dzieje? Dobra, zapalę sobie. Jakaś muzyka, ta muzyka jest straszna. Dobra, już jej nie ma. Rozglądamy się. O, jesteśmy na jakimś wzniesieniu. Wejdźmy na kamień. Można? Można. Wow. Oddalamy się od samochodu. No dobra. Ja nigdy nie grałem w taką grę. <laughs> Więc może to jest właśnie dobre, że nie grałem, bo przynajmniej na świeżo jakoś podchodzę. Tu są jakieś skały.
Znaczy widziałem jakieś tam pojedyncze takie filmiki z tego, więc wiem czego się spodziewać mniej więcej, ale kurczę, w tym to są wrażenia, tam po prostu wiecie, niby to działa na wyobraźnię i tak dalej, ale to musi być ten feeling. Tutaj jest trawa bardzo ładna, światło, latarkę można wyłączyć. Co tam się świeci? Idziemy tam. Idziemy, to musi być pomoc jakaś. Chociaż wiem, że to nie... Samochód kolejny? Czy my zakręcamy? No nie mówcie, że ja zawinąłem. Idziemy. To dziwne jest. Dobra, nie, przynajmniej się nie wracałem. Co tam jest? Chodźmy tam. Można? Chyba nie. Nie, nie można. Się bardziej nakręcam sam niż kurczę, to coś się dzieje. Tam pójdźmy. Tam jakaś droga była, nie? Gdzie jest coś? Samochód, tak? Albo mi się zdawało. No gdzie ja mam iść? Tam? Halo? Znowu ten dźwięk. Nie! Nie! Nic nie ma, nic nie ma. Biegniemy. Boję się. Chodźmy do światła. On tam był. Już ja go nie widziałem. Ten dźwięk. Dobra, idziemy dalej. No kurczę, byłem tu, tak? Idziemy. Idziemy. Tu nic nie widzę. Totalnie. Wy też pewnie. On tam gdzieś jest. No kurczę, tam jest ten samochód, tak? Tam jest ten drugi samochód. Chyba. Nie? To będę się tak kręcił? On sapie głośniej niż ja. Ja nie mogę. Gdzie to jest? Znowu wrócę do tego punktu, tak? To będzie ten samochód. Znaczy ten pierwszy, tak?
Może za nim? Nie, no kurczę. Idziemy to. Tędy idziemy. Prosto. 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 Mamo. Nie! To. Ja pierdolę. Ja! Wow! <laughs> Nie, to było dobre. <laughs> O nie mogę. Dzięki za uwagę, łycha.